Na dzisiejszej lekcji zajmiemy się funkcją liniową. Funkcja liniowa to funkcja, która ma wzór ogólny f od x równy ax plus b. X to oczywiście argumenty. <clears throat> F od x to wartości tej funkcji. A i b to współczynniki tej funkcji, czyli te wartości liczbowe, od których wygląda, zależy kształt tej funkcji. A określa, czy funkcja jest rosnąca, czy malejąca, czy stała. Innymi słowy, wskazuje, w jakim stopniu, w jaki sposób jest nachylona ta funkcja do osi O X. Jeśli funkcja byłaby rosnąca, to a jest dodatnie, jeśli a będzie ujemne, funkcja jest malejąca. Kiedy a jest równe zero, co oznacza, że zero razy x powoduje, że cały ten fragment z funkcji wypada, to pozostaje tylko wartość b. A co oznacza wartość b? Wartość b to jest tak zwany wyraz wolny, który oznacza miejsce przecięcia funkcji w, przez oś O Y. Załóżmy, że weźmiemy sobie taką prostą funkcję, gdzie a będzie równe dwa, a b będzie równe trzy. I funkcja ta będzie przebiegała w taki sposób, jak widzimy w tej chwili. A oznacza, że funkcja wrośnie w takim tempie dwie jednostki na, w pionie na jedną jednostkę w poziomie, czyli o dwie wartości zmienia się wtedy, kiedy argument zmienia się o jeden. Może będzie to bardziej widoczne, jeśli tutaj będziemy mieli siatkę jeszcze współrzędnych. Jest ta nasza siatka. No, siatka nie chce wyskoczyć. O, przez moment ją mieliśmy tutaj, tak. I widzimy teraz wyraźnie, że na, kiedy są dwie jednostki, tak, no to funkcja w tym czasie wzrosła o te dwie jednostki wtedy, kiedy na argumencie przesunęła się o jedną jednostkę. A punkt trzy to jest ten punkt, gdzie funkcja przecina oś O Y. Wprowadźmy sobie inny wzór, na przykład minus trzy x plus dwa. No i widzimy teraz funkcja, to minus trzy oznacza, że wtedy, kiedy przesuniemy się na argumencie o jedną jednostkę, to na wartościach spadamy o trzy jednostki. A b oznacza miejsce przecięcia z osią O Y, wartość dwa. Jeśli na przykład chcielibyśmy sobie teraz narysować, powiedzmy, taką funkcję, która przechodziłaby przez ten punkt i powiedzmy przez ten punkt, narysujmy sobie ją, tak. To wtedy możemy spróbować odczytać wartość tej funkcji. Zobaczmy. Przesuwa się o jedną jednostkę w górę wtedy, kiedy na x przesuwa się o dwie jednostki. Czyli takie a jeden do dwóch określimy poprzez ułamek jedna druga. A punkt przecięcia jest w punkcie dwa. A zatem ta nasza funkcja miałaby postać f od x równa się jedna druga x plus dwa. Jedną z umiejętności, którą musimy posiadać, to umiejętność stwierdzenia, czy dany punkt należy do wykresu funkcji. Jeśli weźmiemy sobie punkt taki, to jest punkt sześć, pięć, o współrzędnych sześć, pięć, no to oczywiście jest to punkt, który należy do tej funkcji, którą tu zapisaliśmy. W jaki sposób będzie wyglądało to algebraicznie? Wartość tego punktu wynosi pięć, a argument, który jest tu reprezentowany przez ten punkt, to jest sześć. To sześć wrzucamy pod x, a więc uzyskujemy pięć równa się jedna druga razy sześć plus dwa. pięć i sześć to są właśnie współrzędne tego punktu. sześć to jest współrzędna x-owa, a pięć współrzędna y, a pięć współrzędna y-owa. No a kiedy tutaj dokonamy obliczenia, to będziemy mieli pięć równa się jedna druga razy sześć to oczywiście trzy plus dwa, a więc uzyskujemy, że pięć jest równe pięć, a więc jest to wyrażenie prawdziwe, a zatem ten punkt należy do wykresu funkcji. Gdybyśmy sobie wzięli jakiś punkt o innych współrzędnych, na przykład weźmiemy sobie punkt, który nie będzie należał, na przykład taki, to są współrzędne o współrzędnych cztery, trzy, to kiedy wartość tego punktu jest trzy, kiedy pod wartość wrzucimy wartość trzy, e, równa się jedna druga x, a nasze x to jest cztery dla tego punktu, widzimy, razy cztery, plus a, czyli w naszym przypadku plus dwa. Tak, bo to jest ta funkcja y równa się jedna druga x plus dwa, tak, tutaj cały czas zajmujemy się tą funkcją, która jest reprezentowana przez ten wykres.
No to kiedy teraz dokonamy obliczenia, trzy równa się jedna druga razy cztery to jest dwa plus dwa, a więc już widzimy, że nie ma tutaj równości, a zatem punkt o współrzędnych cztery, trzy nie należy do wykresu funkcji. Możemy mieć teraz taką sytuację, że znamy dwa punkty, tak jak w tym wypadku. Znamy te dwa punkty, ale nie znamy wykresu tej funkcji. Tutaj przeanalizowaliśmy sobie na podstawie tego wykresu, opracowaliśmy ten wzór, ale zobaczmy, że gdybyśmy nie potrafili tego wzoru odczytać z wyglądu tej funkcji, z tego, że ona tu ma b w punkcie dwa i a to jest po prostu stosunek pomiędzy tym, jak ona rośnie w tym czasie, na ilu x-ach ona się zmienia, żeby tak urosnąć, czyli w tym wypadku o jeden rośnie na dwóch x-ach, widzimy o jeden na dwóch x-ach każdorazowo. Tak, tutaj zmienia się o dwa x. No to my możemy dokonać algebraicznego sprawdzenia, wyprowadzenia tego wzoru z, ze znajomości punktów, które tutaj mamy. Po prostu, no nie chcieliśmy tego punktu. Ze znajomości tego, ze znajomości tego punktu możemy sobie tutaj e, odczytać wzór tej funkcji. Powiedzmy, że ten pierwszy nasz punkt to jest właśnie punkt minus dwa, jeden. Zapiszmy sobie go w tym miejscu. Minus dwa, jeden. I drugi punkt dwa, trzy. Drugi punkt dwa, trzy. I zobaczmy, w jaki sposób możemy odgadnąć wykres funkcji. Ogólna postać tego wzoru to jest funkcji liniowej, jeszcze raz przypomnijmy, to jest ten wzór, gdzie x i f od x, czyli y, oznaczają współrzędne wszystkich punktów, które stanowią wykres tej funkcji, a więc również tych dwóch punktów, które tutaj mamy, bo one również znajdują się na wykresie. Więc możemy wartości tych punktów, tych współrzędnych, umieścić we wzorze funkcji. A więc pierwszy punkt umieszczamy we wzorze funkcji. W miejsce y piszemy jeden, bo tu jest jeden, równa się, nasza funkcja wyglądała tak, jedna druga razy x, a więc jedna druga razy minus dwa, bo to jest wartość x-owa naszego punktu. I oczywiście już I teraz następnie mamy plus b, czyli w naszym wypadku plus dwa. Oczywiście ten punkt należy do wykresu funkcji, więc uzyskamy tu zdanie prawdziwe. jeden równa się jedna druga razy minus dwa to jest minus jeden, plus dwa, w ostateczności uzyskamy jeden równa się jeden. Ale jeśli nie znamy tego wykresu funkcji, to wrzucamy te nasze punkty do wzoru ogólnego. No i zobaczmy tutaj, umieśćmy w tym wzorze ogólnym te dwa nasze punkty, minus dwa i jeden, czyli tu wstawiamy najpierw wartość jeden, a tu wartość minus dwa, a następnie punkt dwa, trzy, czyli punkt o wartości trzy i argumencie dwa, bo to jest właśnie x. Jeśli podstawimy ten pod ten wzór, uzyskujemy następujący zapis. jeden równa się a razy minus dwa plus b i trzy równa się a razy dwa plus b. Mamy tutaj zatem układ równań, gdzie są dwie niewiadome a i b. Jeśli teraz uporządkujemy trochę ten nasz zapis, jeden równa się minus dwa a plus b i trzy równa się dwa a plus b. To możemy teraz dodać stronami, tak jak rozwiązuje się układ równań, i uzyskujemy cztery równa się minus dwa i plus dwa się znosi i b plus b to jest dwa b. Stąd widzimy, że b równa się dwa. A jeśli tak, to do jednego z tych równań, na przykład do tego drugiego, a może do tego pierwszego. Zauważmy, że po przekształceniu tego równania pod b, kiedy włożymy wartość dwa, będziemy mieli, odwróćmy sobie tutaj te nasze obliczenia, będziemy mieli jeden, może w tym miejscu, bo do tego równania, jeden równa się minus dwa a plus b, czyli plus dwa, Minus dwa przenosimy na tą stronę, zmienia się znak, uzyskujemy dwa i jeden przenosimy na tą stronę minus jeden. A więc dzielimy obustronnie przez dwa i uzyskujemy a równa się dwa odjąć jeden to jest jeden i jeden podzielony przez dwa to jest jedna druga. A więc widzimy, że uzyskaliśmy te współczynniki, tak, b równe dwa i a równe jeden, które znajdują się tutaj w wzorze naszej funkcji. A e, widzimy równe jeden, a równe jedna druga i b równe dwa. Tak? Czyli gdybyśmy nie potrafili odczytać e, wzoru tej funkcji z wykresu, to wystarczy, że znajdziemy sobie jakieś dowolne punkty, które znajdują się w danym wykresie i w ten sposób poprzez zbudowanie układu równań odnajdujemy wartość współczynnika a i wartość współczynnika b. Może być też taka sytuacja, że znamy wzór funkcji, na przykład ta funkcja, którą tutaj zapisaliśmy, to jest funkcja postaci postaci dwa x plus trzy. Przypomnijmy sobie tutaj dwa x plus trzy, y równa się dwa x plus trzy, a ta druga funkcja, ta kolorem czerwonym tu przedstawiona, to jest minus trzy plus dwa. Druga funkcja y równa się minus trzy x plus dwa. Jeśli teraz zbudujemy z tego układ równań, to powinniśmy uzyskać taki punkt, który dla tego samego x da ten sam y. Tym punktem jest, dla obu wykresów widzimy ten punkt, punkt o współrzędnych, które są wspólne dla tutaj obu tych prostych. No zobaczmy, jaki będzie tego efekt. Uporządkujmy sobie te równania w takiej postaci. Minus dwa x plus y równa się trzy i trzy x plus y równa się dwa. Po tym uporządkowaniu możemy jeszcze pomnożyć tę stronę przez minus jeden. Po to, żeby móc zredukować y, będziemy mieli dwa x minus y równa się minus trzy. I drugie równanie przepisujemy. trzy x plus y równa się dwa. Teraz możemy te równania dodać stronami, zlikwidujemy y. Będziemy mieli jedną niewiadomą x. pięć x równa się, y się redukują, minus jeden. Teraz możemy obustronnie podzielić przez pięć. Uzyskujemy informację, że x równa się minus jedna piąta. Minus jedna piąta to jest to samo co minus zero przecinek dwie dziesiąte. Podstawiając pod wartość x, na przykład w tym drugim równaniu minus zero przecinek dwa, uzyskamy y równa się, przenosimy trzy x na drugą stronę, to jest minus trzy i zamiast x piszemy, czyli razy minus zero przecinek dwa. Minus zero przecinek dwa i plus dwa jeszcze nam zostało. Obliczając wartość y, uzyskujemy minus trzy razy minus zero przecinek dwa. Gdy liczby ujemne mnożymy, więc wartość będzie dodatnia, to będzie zero przecinek sześć plus dwa, czyli dwa przecinek sześć. dwa przecinek sześć. No i to są właśnie współrzędne punktu, którego szukaliśmy. Minus zero przecinek dwa to jest jedna współrzędna i dwa przecinek sześć to jest druga współrzędna. Możemy zresztą sprawdzić, na ile udało nam się dobrze ten rachunek wykonać. Zaznaczmy ten punkt jako punkt przecięcia tych dwóch prostych, tak? A następnie spróbujmy sprawdzić w programie, którym się tu posługujemy, programie GeoGebry, jakie są współrzędne tego punktu, który tu znaleźliśmy, czyli widzimy, to jest punkt F w tym miejscu. Rzeczywiście minus zero przecinek dwa, dwa przecinek sześć. Taką wartość oczywiście musi mieć, musi mieć ten punkt. Czyli widzimy, że za pomocą wykresów, wzorów funkcji możemy odnajdywać punkty przecięcia się między tymi funkcjami, jak i za pomocą punktów możemy generować wzory tych funkcji. Co właśnie było naszym tutaj pierwszym treścią pierwszej lekcji o funkcji liniowej. To na dzisiaj kończymy. Dziękuję za uwagę.